Jaki jest cel badania stężenia żelaza? Badanie ma na celu określenie stężenia żelaza w surowicy krwi. Prawidłowe stężenie żelaza wynosi u mężczyzn siedemnaście przecinek siedem do trzydzieści pięć przecinek dziewięć mol na l, dziewięćdziesiąt do dwustu g D L, u kobiet jedenaście przecinek jeden do trzydzieści przecinek jeden mol na l, sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu g D L. Jakie są wskazania do wykonania badania stężenia żelaza? Podstawowym wskazaniem do badania stężenia żelaza jest podejrzenie lub rozpoznanie niedokrwistości. Do objawów sugerujących niedokrwistość należą osłabienie, łatwe męczenie się, bladość skóry. Badanie stężenia żelaza bywa zlecane równolegle z badaniem morfologii krwi lub jako kolejne badanie, po stwierdzeniu niedokrwistości, czyli obniżonych wartości hematokrytu, stężenia hemoglobiny i liczby erytrocytów w morfologii krwi. Badanie to jest wykonane zwłaszcza przy rozpoznaniu tak zwanej niedokrwistości niedobarwliwej, czyli z obniżonym stężeniem hemoglobiny w krwince czerwonej, inaczej T Z W, mikrocytarnej, czyli z obniżoną objętością krwinki czerwonej, gdyż najczęstszą jej przyczyną jest niedobór żelaza w organizmie. W takiej sytuacji często bada się również stężenia transferyny, czyli białka transportującego żelazo lub T Z W, całkowitą zdolność wiązania żelaza, T I B C. Wskazaniem do badania stężenia żelaza może być także podejrzenie jego niedoboru z powodu zbyt małej podaży, N P, dieta wegetariańska, lub utraty, krwotoki, obfite miesiączki. Niedobór żelaza można podejrzewać w chorobach nowotworowych, zaburzeniach wchłaniania, chorobach nerek. Badanie należy także wykonać w razie rozpoznania chorób, które przebiegają z podwyższonym stężeniem żelaza, hemochromatozy, niedokrwistości hemolitycznej, chorób wątroby oraz przy nadmiernej podaży preparatów żelaza, częstych transfuzjach krwi czy stosowaniu doustnych środków antykoncepcyjnych. Jak przebiega badanie stężenia żelaza? Krew pobierana jest z żyły. W laboratorium, po odwirowaniu surowicy, oznaczane jest stężenie żelaza. Jak przygotować się do badania stężenia żelaza? Nie jest wymagane żadne przygotowanie do badania, nie musi być ono wykonywane na czczo. Jakie są przeciwwskazania do badania? Nie ma przeciwwskazań. Jakie są powikłania? W miejscu wkłucia może powstać krwiak, który powinien wchłonąć się w ciągu kilku dni.